Co? To już można? To takie rzeczy były w tej aktualizacji? Można! W tym momencie, po tylu latach, wiekach podrwałam mrocznego kosiarza. Oj, to można z nim zajść w ciążę, bo nie została użyta ochrona. <gasps> Ale jaja. Ale poczekaj, to jakie to będzie dziecko, jak ona jest duchem, on jest mrocznym kosiarzem? Ale jestem przejęta teraz, kochani widzowie. Ej, dobra, niech ona zrobi ten test ciążowy. Hejka kochani, tutaj Pia, gramy mroczne wyzwanie kosiarza. Ukończyliśmy trzeci tydzień wyzwania mrocznego kosiarza. Zostały nam jeszcze trzy. Jeśli chodzi o nagrody, to zatrzymaliśmy się na króliczku. Jest wesoło. Nasza główna bohaterka Mara, która była piękną simką, skończyła obecnie jako duch, ale mamy krążownik mrocznego kosiarza. Chyba z całego wyzwania na tym itemku zależało mi najbardziej, bo jest epicki. I teraz niczym ksiądz Mateusz, Mara będzie kontynuowała nasze wyzwanie. Kochani widzowie, mamy progres, bo mamy dużo nowych roślinek i właśnie trzeba będzie zadbać o ten ogród. A jest on naprawdę przepiękny i mistyczny, ale również zmieniło się wnętrze, bo Mara troszeczkę zarobiła dzięki ogrodowi i łowieniu ryb, no i zdołałam zrobić jej kuchnię. Troszeczkę mroczną taką kuchnię, wygląda jakby to była kuchnia w jakimś zakładzie pogrzebowym, prawda? Jest nawet mały salonik i jest najnowszy króliczek z kolekcji, którego odebraliśmy ostatnio. Nowy stół, no naprawdę coraz lepiej wygląda jej dom. Jest poczta. Niestety, moi kochani, z racji tego, że gram wiele rozgrywek w Simsach, nagrywam wiele filmów, więc jeżeli jeszcze mnie subujecie, to subujcie, to za każdym razem, gdy wchodzę w jakąś inną grę, to nasze wyzwania się resetują. Muszę robić właściwie wszystko od nowa, czyli od nowa czytać ten biletyn. Teraz radzą nam pogłębiać wiedzę o ambrozji, rozmawiać z trzema roślinami. Też robiliśmy to ostatnio i jeszcze jedną rzecz rozkminiłam. Po ostatnim odcinku wysyłaliście mi dużo wiadomości na Instagramie i komentarze na YouTubie, że u was w grze mroczny kosiarz podrywa waszych simów, a Marę ten mroczny kosiarz w ogóle nie podrywa i w ogóle nigdzie nie zaprasza, a was zaprasza. Więc ja czuję się zazdrosna i wykminiłam jeden fakt. No w Simsach jest tak, że jak wasz sim pozna zazwyczaj jakichś tam simów, jakichś tam ludzi, to jeden bądź dwóch simów przyczepiają się do waszego sima i zapraszają go na różne festiwale, na różne targi i w ogóle. I w naszym wypadku jest to Talien, która bez przerwy do Mary dzwoni. Więc ja postanowiłam zapomnieć wszystkich simów, których Mara zna. Zostawiam tylko duchy i mrocznego kosiarza i zobaczymy, czy teraz ten mroczny kosiarz będzie, chcąc nie chcąc, do Mary wydzwaniał i starał się z nią złapać jakieś większe i relacje, może zacznie ją podrywać, czy coś takiego, na to liczę. I zaczniemy od tego, żeby porozmawiać z trzema roślinami.
Mów do rośliny. Bernard dzwoni, widzicie? O nie, czy ja też mam go zapomnieć? Mara właśnie pogłębia wiedzę o ambrozji. Weź sobie może tutaj włącz jakąś muzykę. O właśnie. Zdobądź kwiat śmierci. W końcu jakieś trudne wyzwanie. Bardzo chętnie to zrobię, ale najpierw otwórzmy i przeczytajmy ten biletyn. O, zrobiliśmy to w sekundę i każą nam przyrządzić jakiś posiłek. Dobra, wyruszymy sobie najpierw na przygodę. Spróbujemy odnaleźć kwiat śmierci i ja najczęściej go spotykam o dziwo w miasteczku z wiejskiej sielanki na ryneczku. Zakładam, że on będzie trochę kosztował, więc posprzedaję jakieś właśnie takie rzeczy. Kurczę, niestety tutaj nie ma, nie ma. Dobra, zobaczymy, czy tutaj będzie. Również nie. Cholipka, wiecie co? Mnie to strasznie wkurza. Nie potrzebuję tych rzadkich roślin, to co chwilę je spotykam randomowo w różnych stoiskach lub na targach. A gdy potrzebuję takiego morskiego anioła czy kwiata śmierci, no to nagle nigdzie tego nie ma. Ona właśnie rowerem przyjechała <laughs> przez ten portal. Świetnie, okazało się, że sklepik z ziołami jest z jakiegoś powodu zamknięty i w sumie nie wiadomo dlaczego. Jest 14. O, przyszła, nie wiem, ona może była na jakiejś przerwie obiadowej. Dobra, szybko, idź tutaj, bo oni za chwilę zamykają. Jest! O Boże, 1200, ja nie mam tyle, totalnie nie mam tyle, ale posprzedaję wszystko, co mamy w ekwipunku. O nie, jestem zmuszona sprzedać odkurzacz i jeszcze mi brakuje 500. Sprzedaję również rower i tego kruka, którego kupiliśmy kiedyś i brakuje mi 1200. Oh my god, co ja mam teraz zrobić, widzowie? Ja nie mogę stąd iść, mam mało czasu. Kazałam Marze zaprzyjaźnić się z tą simką. Całe szczęście, że ona miała, kochani, 6. poziom charyzmy. Wbiliśmy właśnie 7. poziom i dzięki temu ona może prosić o małą pożyczkę. Nie wiem, próbujmy. Cokolwiek dostaniemy, może się uda. Ej, nie odchodź! Nie, ona nie chce nam pożyczyć, bo uciekła. Siema, please, pożycz mi. Ja potrzebuję jeszcze 300 simoleonów. Ej, 500 pożyczyła. O matko, kocham cię. Emilia, jesteś najlepsza, jesteś moją bestii. Dzięki tobie kupimy mroczny kwiat. Ale farcik, widzowie. Kwiat śmierci. Ulubiony kwiat śmierci. Ach, kwiat śmierci, mój ulubiony. I mamy taką podpowiedź, że mroczny kosiarz uwielbia kwiat śmierci, więc spróbujemy mu go dać. Może uda nam się zdobyć kolejny. Ja w ogóle bym go najlepiej zasadziła, żeby mieć ich wiele. Tego mrocznego kwiata też tutaj daję. Mara ogólnie ma hajs, ma pieniążki z ogrodu, ale ja specjalnie nie sprzedawałam nic tego dnia, bo myślałam, że będziemy mieli jakieś zadania związane z tym ogrodem, ale nie. Za to możemy sobie odebrać tatuaż. Życie i śmierć. Nikt bardziej nie docenia kręgu życia niż mroczny kosiarz. Również eliksir inspiracji i mamy obraz, portret Lady Mimozy. I ten obraz się porusza. To takie obrazy mamy z dodatku z wampirami, gdzie się poruszają i są naprawdę creepy. Ja pamiętam, że W jednym z moich pierwszych filmów umieściłam pełno tych obrazów w domu i bardzo dużo osób mnie pytało, bo to była taka mega nowość wtedy. Przyrządź posiłek, mając co najmniej 7. poziom gotowania. My mamy 6. No dobra, czyli czeka cię, moja kochana, gotowanie. Mimoza do niej dzwoni. Czyli niestety, kochani, będę musiała również zapomnieć o tych duchach, żeby został mi w kontaktach tylko i wyłącznie mroczny kosiarz. Najpierw spłacimy sobie dług. Szkoda mi trochę tej przyjaźni, ale no, mroczny kosiarz jest najważniejszy w naszej rozgrywce. Sorki bardzo, Emilka. Został tylko nasz wróg i został on. I zobaczymy, czy teraz on będzie Marę zapraszał gdziekolwiek. Ej, ciekawe, czy jej zaliczy. A jakbym na razie przerwała gotowanie, została końcówka. Czy jestem na tyle sprytna, że teraz jej zaliczę, bo ma 7. poziom? Zaliczyło, widzicie, przechytrzyłam system. Teraz musimy przyrządzić wykwintny posiłek. Ja ogólnie lubię takie tematy z gotowaniem w Simsach. W ogóle lubię zawód kucharza w Simsach, bo dostajecie fajne mebelki do gotowania, które dają różne takie fajne nastrojniki i to może służyć waszej rodzinie na pokolenia, nie? No patrzcie, tego tylko zostawiłam gamonia i on się akurat pojawił. No trudno, też będę musiała go wyczyścić. No już naprawdę, ej, oni bronią się każdą stroną, żeby Mara się z tym kosiarzem nie połączyła, ale ja to traktuję jako wyzwanie. Flirt ze śmiercią. Może po zakończeniu badań obejrzymy jakiś film? Oni, słuchajcie, dają nadzieję. W zwiastunie nowego dodatku jest taki follow-up do tego, że twój sim może z mrocznym kosiarzem zrobić bara-bara, a wcześniej to nie było w ogóle dostępne. Więc ja tutaj cały czas myślę, że nam się uda to zrobić. Co to za nagroda? Wędkarstwo część druga. Teraz dostaniemy tą koszulę, ale ja bym chciała, moi kochani, kupić krążownik mrocznego kosiarza, ikoniczny rower. I oczywiście, że kupimy obraz Lady Mimozy. Ej, wielki jest ten obraz, ale no ej, ładny jest ten obraz, trzeba przyznać. Gdzie go tutaj damy? Może właśnie, a na jakimś honorowym miejscu tutaj byśmy go dali. Nagrody kosiarza, tydzień piąty. Pozostaje jeszcze jeden składnik, eliksir młodości. Żeby go zdobyć, przydadzą Ci się punkty satysfakcji. Ukończ zadania inspirujący eliksir i umiejętności gotowania, aby odkryć ostatnią tajemnicę ambrozji. Okej, jeżeli chodzi o Lady Mimozę, to my się z nią zaprzyjaźnimy, gdy tylko osiągniemy swój cel, ale ten obraz jest naprawdę klimatyczny. On podobno się rusza, ty. Ja na razie nie widzę, żeby on się rusza. O! Mygi! Rusza się! Okej! Ja nie znam dokładnie jej historii, ale to sugeruje, że to jest trochę historia jak Romeo i Julia, że bardzo się kochali, on jako pierwszy dedł i potem, wiecie, ona do niego dołączyła pewnie z miłości. I tutaj jeszcze jakieś te są, o ma, ola, o Jezu, ej, zaimponowali mi teraz tym obrazem, jest naprawdę świetny.
A jest serio wow, nie? 10 na 10 jest ten obraz. Bardzo mi się podoba to, co teraz oni robią w Simsach z tym wyzwaniem i ten nowy dodatek również wygląda obłędnie. Spełnij pragnienie oraz kup eliksir młodości. To ja chyba zmienię aspiracje, bo to wszystko dąży do tego. Myślę, że szybciej spełnimy te aspiracje związane z ogrodnictwem. Na razie ona ma tylko 260 punktów. Ja widzę, że to będzie trwało troszeczkę czasu, więc zasiej sobie tu na honorowym miejscu ten kwiat śmierci i będziesz po prostu go hodowała, będziesz miała go więcej, plus on jest na maksa drogi. Czy coś się właśnie poruszyło? Mara nie jest do końca pewna, ale czy ten obraz właśnie się poruszył? No, słuchajcie, jest nawet na stronie związany z tym obrazem. Ej, obraz po prostu w dyszkę. O, dostaliśmy nocną pocztę, ten biletyn. Ale sobie tak myślę jeszcze, czy nie zmienić jej aspiracji na łowienie ryb. Może będzie... Ej, Mara złowiła morskiego anioła, czy wy to rozumiecie? No przecież tyle ostatnio się męczyliśmy, żeby złowić tego morskiego anioła. Ona sobie przyszła randomowo połowić ryby. Pierwsza ryba, którą złapała, morski anioł. Myślę, że łatwiej nam to, jak postawimy na jej działce stawik. Ej, mam taki problem z rachunkami, bo ja nie mogę ich zapłacić. Mi się wydaje, że po prostu duchy nie mogą płacić rachunków. Po prostu nie mam opcji, aby zapłacić rachunki i informacje są jasne. Mamy trenować do oporu ogrodnictwo, wędkarstwo oraz gotowanie. I to już są takie mega wysokie poziomy, typu, że wiecie, 10. poziom tego. Ja ją uczę, nie? Dobrze, że ona jest tym duchem, ona jest dosyć wytrzymała fizycznie dzięki temu. Właśnie osiągnęliśmy 9. poziom ogrodnictwa i trwało to wieki. Wędkarstwo mamy na 8. Gotowanie na 7. dopiero, a wykwintne gotowanie na 4., więc życzcie mi i Marze powodzenia, żeby to teraz ogarnąć. Przyszedł do nas jakiś koleś. Wygląda, jakby był w kosmicznej ciąży. Właśnie go zamknęłam w naszej klatce i myślę, że on jest wampirem, więc będziemy mieli do kolekcji kolejny nagrobek, moi kochani. A Mara oczywiście uczy się łowienia ryb, ale ten klimat tej rozgrywki jest taki mega magiczno-mroczny, idealny właśnie na Halloweeny. O! To już? Bardzo szybko, dopiero 8 rano, ale się szybko schajczył. Zobaczymy się z naszym ukochanym mrocznym kosiarzem. Oh yeah, jest tutaj. Ha. Odblokowano nagrodę przy okazji. Tak jest, zobaczmy jaką tym razem. Koszulę. Słuchajcie, możemy odebrać tą koszulę. Ja ubiorę oczywiście Marę w te ciuchy. Ja i takiej ubrałam te najnowsze ciuchy, które odblokowaliśmy ostatnio. Tylko że ich nie widać. Z racji tego, moi kochani, że jest duchem. O Jezus! Wyłączyła nam prąd. Nie wiem, czy ja teraz będę mogła gotować, chociaż mamy taką starodawną kuchenkę. Ale nie wiem, widzicie, to już jest... Każą nam zapłacić rachunki. Ty, jak ja mam to zrobić, jak ona nie może? Stała się rzecz niemożliwa, a mianowicie nie mam żadnej interakcji. O, jest, dobra, zapytaj o tęczowy most. Ej, dobra, czekaj, pogadajmy o jakimś tęczowym moście z nim. To jest jakaś nowa interakcja, która doszła teraz, tej aktualizacji, która była dosłownie dzisiaj. Rozmawiają o duchach zwierząt, czyli że co, że zwierzęta gdzieś idą, przychodzą przez tęczowy most? Tak, mówią o zwierzętach, że zwierzęta również mają swoje niebo. Ale ciekawe, czy to będzie uchwycone w tym nowym dodatku, bo raczej tam nie było żadnych zwierząt. Co?
To już można? To takie rzeczy były w tej aktualizacji? What? Ja nie miałam pojęcia. Ja bym czekała jak... <gasps> Można? Jestem w szoku! Oh my god, to działa! Ej, moje marzenie się właśnie spełniło. W tym momencie, po tylu latach, wiekach, podrwałam mrocznego kosiarza bez modów, bez cheatów. Dzięki tej aktualizacji. Jezus, jak się cieszę. <gasps> Robię bara-bara. <laughs> Zobaczcie to zdjęcie nad tym łóżkiem. A ja chcę podejrzeć, widzowie. Ja chcę podejrzeć. O Boże, Mara. A gdzie jest jego ryjec? Tutaj. Nie wiem, no nie widać nic za bardzo. Ojejku! Ej, wow! Ej, nie było Ej, to można z nim zajść w ciążę, bo nie została użyta ochrona. <gasps> Ale jaja. Ej, może sobie... <gasps> Co? Ej, ale poczekaj, to jakie to będzie dziecko, jak ona jest duchem, on jest mrocznym kosiarzem? Ale jestem przejęta teraz, kochani widzowie. Ej, dobra, niech ona zrobi ten test ciążowy. Ale to by było za piękne, żeby było prawdziwe, żeby ona teraz zaszła w ciążę z nim. Przecież ona jest duchem. To nie wiem, czy duchy w ogóle mogą zachodzić w ciążę z mrocznym kosiarzem? No nie zaszła. Bo nie jest w ciąży, może następnym razem. Jezu, ej, spróbujmy od razu zrobić, ale oni nie mieli nawet pierwszego pocałunku. Dziwne jest to, że ja tutaj nie mam żadnej opcji, żeby zaprosić go na randkę, a ja chciałam zrobić z nim właśnie romantyczną randkę. Zasugeruj bara-bara bez przerwy? No dobrze, będzie randka w domu. My mamy w ogóle w kit, w opór jedzenia, które się właśnie chyba teraz popsuło, bo prądu nie ma. Pierwszy pocałunek! Oh my god! Ej, ja nie mogę się doczekać, ale to poczekaj, może ty zmień strój na jakiś taki ładniejszy, nie? Ej! Nagle nie ma tego pierwszego pocałunku! Co się właśnie stało? Był przed chwilą pierwszy pocałunek. Jest, Boże, już zawału dostałam przez sekundę. Dobra, i kochani, oni to robią. Całują się po raz pierwszy. Nie wiem, ona go pocałowała w nicość, bo tutaj nic nie ma, nie? Jakby, no dobra. Poproś o zostanie partnerem romantycznym, błagam was, tak. Zostali normalnie parą z Mrocznym Kosiarzem. Od kiedy to jest możliwe? Mroczny kosiarz właśnie został partnerem Simki o imieniu Mara. No to jest chyba możliwe od tej aktualizacji, która była przed sekundą. Kochani, ale tu nie ma możliwości dziecka. Bo jest tylko bara-bara, nigdzie nie ma. Postaraj się o dziecko, tylko jest bara-bara, a to oznacza, no, że nici z dzieci. O, pierwszy raz będzie z nią jadł i wziął sobie z tego wszystkiego sałatkę. Widać, że chłop dba o formę, kochani. Zobaczcie, jak sobie siedzą przy syto zastawionym stole. Rozmawiaj o małżeństwie. Uuu, grube tematy. On myśli o sobie teraz. Nie wiem, czy nie za szybko będzie to, ale dobra, postarajmy się. Ej, on nie chce być małżeństwem, bo już poszły minusiki im. No. Mówi, że nie chce, nie? Ej, on nie lubi grać w gry wideo. U, to jest takie trochę creepy, nie? Bo właśnie my gramy w grę, on tego nie lubi. Ej, poprosiłam go o te bara-bara bez przerwy. Ich związek jest gorący. No jasne, że tak. Czyli co, oni będą robili bez przerwy bara-bara, że raz skończą, zaczynają drugi raz? Nie.
Zrobili to tylko jeden raz. Ej, no zrób sobie ten test ciążowy, ale ja wiem, że to nie jest możliwe. Nie udało się. No widzicie, to nie jest możliwe. Co on tam robi? Zapisuje coś w zeszycie, w pamiętniczku. Specjalnie, moi kochani, szukam. Szukam jakiejś nowej interakcji z nim i nie ma tutaj takowych. Nie ma tutaj, słuchajcie, żadnych takich interakcji poza tym tęczowym mostem dla zwierząt. A romantyczne są takie jak z przeciętnymi simami. Oni są już na maksa, oni już po prostu nic więcej nie mogą zrobić ze sobą, wszystko już robiliśmy. I on jest oficjalnie jej chłopakiem, ale ja nie mogę mu się oświadczyć, nie mogę. Teraz mój główny cel jest taki, żeby wskrzesić Marę. Ten z tym koszem to ma jakieś spaczenie, nie? Kochani, wskrzesić Marę i zobaczyć, czy gdy ona będzie właśnie simem już, nie? Będzie żywa, to czy pojawią się takie dodatkowe opcje. Plus zobaczymy, czy on się będzie teraz jakkolwiek do niej odzywał, bo do tej pory ani nie dzwonił, ani nie wysyłał wiadomości, a teraz, słuchajcie, są oficjalnie parą. No zobaczymy, czy coś się zmieni. Ale ona, słuchajcie, w tym ogrodzie po prostu siedzi godzinami. Ło, kochani! Ona zaraz wbije 10. poziom gotowania. Ja się zagapiłam, słuchajcie, zamyśliłam się o tym mrocznym kosiarzu, patrzę i jest, oh my god, o, jej przyjaciółka tu przyszła. Nie, nie możesz rozmawiać z nią, nie możesz rozmawiać, bo my robimy tutaj eksperyment, czy kosiarz się odezwie. Jest! Udało się, zaliczyło nam. Twoje kulinarne umiejętności są godne pozazdroszczenia. A ja! Udało ci się zdobyć wiedzę potrzebną do stworzenia ambrozji. Czas na ostatni krok. Ej, ja słyszę chyba z piąty raz, że to jest już ostatni krok, ostatnia rzecz, ostatni krok. Szkoda by było, gdyby to, co ona tu nagotowała, się zmarnowało. O, patrzcie, częstują się normalnie, macie ucztę. Zostało nam tylko kupienie eliksiru młodości. Uzbieraliśmy 1600 punktów, a eliksir kosztuje 1500, więc możemy go kupić. O kurcze! Tak jest, masz już wszystkie składniki, teraz musisz jeszcze tylko oszlifować swoje umiejętności gotowania. Raczej chyba wykwintnego gotowania, ja sądzę, bo gotowanie mamy na dyszce. Wykwintne gotowanie, o matko! 99%! Dobra, ej, to wracamy do domu. Czekajcie, tylko jeszcze odbiorę nagrodę, bo nie mogę się powstrzymać. Eliksir szczęścia, przyda nam się, używam tych. Mikstura, której jeden upiorny łyk pozwoli Simom zakosztować życia w zaświatach. Co sobie wypróbujemy z całą pewnością. I jeszcze dostaliśmy zamiennik snu. No nic mnie tutaj jakoś tak, wiecie, nie ekscytuje. Eliksir zmiany cech, kwiat śmierci, tu jest odświeżacz pragnień. No jest w sumie ta trumna. Te oczy łowcy wydają mi się najciekawsze z tego wszystkiego. No i króliczek, bo zbieram te króliczki. A tak to reszta tych nagród to nie są jakieś pro nagrody. Myślę, że te najlepsze już odebraliśmy. Rowerem, ksiądz Mateusz. Ej, zrobiły nam się jakieś nowe wyzwania, które w ogóle nie są związane za grosz z naszym mrocznym wyzwaniem, bo mroczne zadania zostały ukończone i mamy wrócić w następnym tygodniu po więcej. Postanowiłam wbić do Vlada, bo okazało się, że u nas nie możemy nawet sałatki przyrządzić bez prądu, bo nam odcięli oczywiście prąd w domu. Ale jesteś mądrą simką, możesz wracać do domu.
Gdzie ona leci? Słuchajcie, przez jakieś skały w ogóle nagle. O, każą nam kupić akwarium. I mamy pełno ryb, które możemy włożyć tutaj. Patrzcie, jakie słodkie. Gdzie jest ta kałamarnica straszna? Ja jej nie widzę. Ej, pływa tutaj. Wampirze kałamarnica. Mamy kwiat śmierci, mamy eliksir młodości. Jest również morski anioł. I dzięki temu możemy teoretycznie ugotować ambrozję, która wskrzesi naszą Marę. Nie wierzę. Ej, słuchajcie, resetowałam grę. Próbowałam ogarnąć te rachunki i się nie da. Kasandra na nic się nie przydaje. Nawet w telefonie nie ma możliwości zapłacenia tych rachunków. Więc chcąc, nie chcąc, Mara jest skazana na tą posiadłość won duch. Może to jest jakaś, nie wiem, opętana gra albo przeznaczenie. Dobra, zobaczmy teraz. Przyrządź wykwintny posiłek. Tu powinna się pojawić ambrozja. Pieczona. Jest! Oh my god! Ej, robimy to. Oh my god. Nie piekłam ambrozji chyba z rok. Ostatni raz, kiedy wskrzeszaliśmy Patryśkę w 100 Dzieci Challenge, a wcześniej to wieki, wieki temu. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. To chcę jeszcze umieścić tu mrocznofon, żeby wezwać mrocznego kosiarza na degustację ambrozji, żeby był przy tym wszystkim. Zobaczymy, co się wtedy wydarzy. Ej, słuchajcie, jak na razie to ona smaży tą ambrozję i to wygląda, jakby smażyła kawałek jakiegoś mięsa. Okej, to szybko, mega szybko się zrobiło tą ambrozję. Jest to jeden kawałek tylko. Wygląda to jak sernik z rodzynkami, przysięgam. Pożyj, sprzedaj 6000, oh my god. Zmień na przysmak z koń brozji, czyli że chyba konia można byłoby wtedy. Nie, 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 to dla ciebie. Dobra, ona ją je. Kochani, ona ją je właśnie. Pierwszy kęs. Jak się cieszy. Jest on tutaj przy niej. Dobra, jest, jest, jest tutaj. Jezu, jak się cieszy. Jest! Zaczyna się zamieniać. Zaczyna się zamieniać. Oh my god, dobra. Jest znowu człowiekiem! Jest Simem! O Jezu, stęskniłam się za jej wyglądem. Dobra, idźmy teraz od razu do tego. Jest tutaj, zobaczmy teraz, moi kochani. O Jezu, co on taki zły. Bara-bara w krzakach. On myśli, że ona jest słodka jak piesek? On ją całuje, on ją przytula. Nie ma opcji, żeby się oświadczyć.
Benor Sagittario.
Można tylko robić bara-bara, więc nie ma postaraj się o dziecko.
Bethlehem Pelka. Kumiao Boucharp Sposhim.
Jeżeli chodzi o związki, mogę tylko z nim zerwać lub poprosić, aby zostali przyjaciółmi.
Jel Clark.
Także nie ma nic dalej, moi kochani, niestety. Klikając na łuk też nie ma. Bara-bara, żadnego postaraj się o dziecko niestety. Ja mam tego moda, że można zajść w ciążę bez zabezpieczenia, ale w tym wypadku to nie działa. A jakbym kliknęła rozpocznij ciążę, to nie mogę. Jakby nie ma do wyboru mrocznego kosiarza jako tatusia, czyli ta opcja nadal nie jest odblokowana, nie? Żeby sobie zrobić z nim dziecko. On nie odwzajemnia tych uczuć, nie daje prezentów, nie wysyła SMS-ów, właściwie nic nie robi, więc to jest też lipka. No ale ja sobie pomyślałam, że zrobimy jeszcze taki myk. Wydamy całe nasze punkty, które tak Pieczołowicie nazbierała Mara i wypijemy eliksir zmiany cech i usuniemy tą cechę nieangażująca się na romantyczkę. Nie wiem, o, może mu wręczyć różę, wcześniej za bardzo tego nie było. Ale ja widzę, że on już chce uciekać z tej randki. O, już uciekł. No widzicie, nie ma nic takiego. Jeszcze jest jedna próba, słuchajcie. Ona jest teraz w nastroju bardzo romantycznym, nie? I teraz jak powinna mu wysłać flirciarskiego SMS-a lub w ogóle SMS-a, to normalny sim by zadzwonił i zaprosił ją na randkę, nie? Tak to działa w Simsach. Zobaczymy, czy on cokolwiek zrobił. Kliknęłam wyślij romantycznego SMS-a, wyślij romantyczną fotkę. No ej, on w ogóle tak jakby nie odpowiada, moi kochani, nie? Wyślij SMS-a. On powinien teraz odpowiedzieć i ją gdzieś spróbować zaprosić. Nie, jakby chłop jest nieobecny. Specjalnie poznałam Mortimera. Oni się nie znają jakoś super, ale chodzi o to, że patrzcie, teraz zrobimy tak. Jemu wyślę flirciarskiego SMS-a i widzicie, on od razu dzwoni i zaprasza nas na karaoke, żeby się czegoś napić. I to samo powinno być z Mrocznym Kosiarzem, a tak nie jest, nie? Czyli można już robić z nim bara-bara, można się z nim całować, można być w związku, ale nic poza tym, żadnych zaręczyn, żadnego ślubu, żadnych dzieci z Mrocznym Kosiarzem. Przynajmniej do premiery dodatku, która jest w Halloween. I ja już kupiłam mój dodatek na Instant Gaming, wam też polecam, bo już jest taniej i też jest w preorderze, że dostaniecie te dodatkowe rzeczy. Jakbyście chcieli sobie kupić na Instant Gaming, co ja polecam, to macie linka w opisie. I dobrze, no sama jestem ciekawa, jak to się dalej rozwinie. Żegnam się z wami, do zobaczenia, moi kochani. Czeka nas jeszcze jeden odcinek z tej serii. Subujcie mnie, żeby się przekonać, czy uda nam się finalnie stworzyć z nim pełnoprawną rodzinę, poślubić go i zrobić sobie z nim dzieci i żeby z nami zamieszkał. Poza tym odkryjemy jego prawdziwą twarz, bo w tym trailerze też było pokazane, że jakby w końcu on ściąga ten mroczny kaptur i widać, jak wygląda, więc tego jestem na maksa ciekawa. No i co? Do zobaczenia, moi kochani, z tej strony Pia, pa!